Patryk Kosela, rzecznik Wolnego Związku Zawodowego Sierpień 80.
Proszę powiedzieć, czemu ma służyć dzisiejsza akcja?
To jest już kolejna akcja w Raciborzu i kolejna akcja na ulicach miast regionu Śląsko-Dąbrowskiego. Informujemy mieszkańców, społeczności lokalne o organizowanym, przygotowywanym właśnie strajku generalnym w województwie śląskim. Zachęcamy do poparcia tego strajku w referendach, które odbywają się w zakładach pracy, oraz zachęcamy do uczestnictwa w protestach, które będą temu strajkowi towarzyszyć. W tych gazetach, które rozdajemy, są wszelkie informacje na temat strajku, przygotowań i wyników referendów w kolejnych branżach, bo górnicy, hutnicy, kolejarze oraz inne wielkie przemysły powiedziały już tak dla strajku generalnego w województwie śląskim.
Kiedy ten strajk miałby być?
Ten strajk może się odbyć w marcu. 11 marca są kolejne, już drugie rozmowy przedstawicieli czterech największych związków zawodowych, które organizują ten strajk z przedstawicielami rządu. W poprzednich spotkaniach wziął udział wicepremier Janusz Piechociński oraz minister pracy Władysław Kosiniak-Kamysz. My stawiamy sprawę jasno, albo będzie zrealizowane te postulaty strajkowe, które przedstawiliśmy, jest ich 6, albo odbędzie się strajk, pierwszy taki duży protest tutaj w regionie od 32 lat, bo albo rząd uzna bankructwo swojej polityki społeczno-gospodarczej, albo my będziemy musieli zmienić ten rząd.
Mhm. A z jakim odezwą spotykacie się w Raciborzu?
My z bardzo dużym poparciem, zainteresowaniem, poparciem. Ludzie mówią, no w końcu, wreszcie. I też dużo dla nich znaczy to, że w końcu związki zawodowe się porozumiały i robimy ten strajk wspólnie. Robią to cztery największe związki zawodowe, czyli Solidarność, OPZZ, Forum Związków Zawodowych i Wolny Związek Zawodowy Sierpień 80.
Dziękuję.